Siemaneczko, ziomeczki. Z tej strony Dabski, a to kolejny odcinek z serii Hero Zero po polsku. Jak widzicie, mam już 75 poziom, co znaczy, że odblokowaliśmy nowe zadanie nadzwyczajne. Zobaczcie, ile mam hajsów. 86 tysięcy. Mam 11 poziom Gienka. Co to jest? Co to za gówno jest? Gówno jakieś. Gówniane gówno. Misja. Mogę jeszcze tylko raz doładować sobie. U, dwa? Dobra, spokojnie zrobię to, ale wydawało mi się, że raz. Wszystkie treny przede mną. Ja nie zdążę. Ja zawsze zdążę. Wejdźmy sobie na drużynę. Członkowie. Wszyscy aktywni. I teraz ja nie napiszę na czacie. Ja ich nie pozdrowię. Gdzieś dziękuję za 10 widzów. Nagrywam. Pozdrawiam wszystkich. Hop, hop, hop. Wyszli. Ja nie pozdrowię, ja nie pozdrowię, ja nie pozdrowię, ja nie pozdrowię. Specjalne pozdrowienia dla Men 325. Tak, dla ciebie. I un pozdrowienia dla Marty 123. Zobaczcie, co mi napisała. Sam jesteś idiota. Oczywiście ja jej nie ignoruję. Oczywiście, że ignoruję. Dobra. O, ktoś tam coś na czacie? Maestro, pozdrów mnie na odcinku. Pozdrawiam. Pozdrawiam. <laughs> Ja nie pozdrowię. No powiedz mi. Czy ja kiedyś cię nie pozdrowiłem? Dobra. Koniec pitolenia. Przechodzimy do ligi. Co się tam dzieje się? O, wychodzimy na zero. Poczekajcie na chwilę, bo mam crash. Siema, siema, siema. Zobaczcie. Mówię, miałem crasha. Znowu. I Hero Zero mi się ładuje. Patrzajcie, patrzałkami. Ładowanie, ładowanie, ładowanie. Chyba to dam na miniaturkę. Dobra. Boże, to ja nie włączyłem. Dobra, zadanka. A miałem zrobić ligę najpierw. Pojedynki na razie walę, chcę wyekspić tak dobry level. Ja ligą się zajmuję najbardziej. Wyszliśmy na zero, jak wam mówiłem. Dzisiaj już robiłem parę pojedynków ligowych. Najechbami. Aha, wiem, co to miało być. O, twój Oskar ma to samo co ja. Ahaha.
Duch. Duch. Nie zaatakuje cię. Angeluś. Też nie. Piotrek 3W. Prędzej. Obym wygrał, bo stracę naprawdę chyba jakieś 12 punktów ligowych. Twój Rambo ma jakieś kosteczki, nie wiem, co to jest, ale dostałem baty tak 12 punktów w dupsko. Prawdziwa Zośka. O, tu mogę atakować. Mat 18. Kurde, nie sprawdziłem sobie tamtego typka. Ale on ma tylko dużo HP. No. 11 punktów. 11 punktów ligowych. Co tam piszą? Jupi, szkoda, że nie możemy nagrać razem. Postaram się znaleźć. Sorry, że nic nie mówię. Nagrywali razem. Boże, co ja mu wysłałem za buźkę? No. No, postaram się znaleźć, nagram sobie coś kiedyś z Men 325. Nie wiem co. Coś nagramy. Dobra, zadanieczka nadzwyczajne. Dobra. Prezes. Prezes, no teraz tak. Boga kocham. Muszę z tobą wygrać. A jestem wierzący. No kurwa mać, no. Dobra, chuj ci w dupę. Co tam błyszczy? Ła, złodziej biżuterii nawiedził Gamble City i splądrował skarbiec wielkiego kasyna. Po długich poszukiwaniach namierzasz w oddali faceta obwieszonego świecidełkami. Kiedy jednak zauważa, że go śledzisz, ucieka przez miasto. Za nim! I ja coś odkryłem. A nie, to chyba dopiero, no muszę dopiero mieć skończone zadanie nadzwyczajne, żeby to zrobić. Dobra. Grupa turystów, co wy tam macie, turyści? Ła! Fajna itemeczka do odwirowania. Oczywiście mogę skrócić jeszcze wszystkie 4 razy, bo ja nie skracam misji. Proszę, wygraj. Oni mają lepsze staty. Ja redukuję ich kryty. No kurwa, dlaczego ja to przegrywam? No, przepraszam za przekleństwa, no ale ja no, nie rozumiem tego, no. Nie. Jak ja to przegram. Jak ja to przegram, to piszę na drużynie, jestem leszczem.
66 poziom. Jest! Wygrałem! O! Nowy poziom, poziom towarzysza jest nowy. No co ty tam piszesz? Przekazał 500 monet. Patrzcie, jaki on jest bogaty. Normalnie bogactwo świata. Inteligencję mógłbym trochę wejść. A to mi schodzi z intuicji. Dobra, załóżmy to, zobaczmy, jak wyglądają nasze staty. To jest na minus, a dodaję intuicję 3. Czekaj, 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 czekaj. Ła! Teraz nasze staty wyglądają naprawdę dobrze. W lumpie sobie to później sprzedam. No to teraz, no, chciałbym z tobą wygrać. Gdzie jest Lucy? Lucy poszła do domu. Dawaj, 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 dawaj. Nie, ja sobie to obejrzę. Pierwszy raz obejrzę walkę. Bum w grubego. Cios. Bum, cios w grubego za 500. Bum. Bum za 500. On za 800. Bum, ja go za 400. On za 900. Bum, ja go za 800. On mnie za 1000. Bum za 600. Bum za 1000. Bum za 500. Bum za 800. No przegrałem. No jakim cudem, no. Do cholery. Jestem ciota. Taki będzie także tytuł odcinka. Przedłużę sobie wspomagacze. Nie mogę wspomagacza umek. O kurczę. Dobra, sobie nie przedłużę jednak. Nie. Nie, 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 nie. Czekaj, co? O co chodzi? Info, nie. Dobra, ja idę sobie robić misję. Jolo na trollo, jak to się mówi, jolo, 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 jolo. Nie wierzę. No, serio, mówię wam, nie wierzę. No, co mi tam piszecie? Szybko na dół zjadę, patrzcie. Ua! Jak maestro dobije 500 like, to dam kod na 15 opanek do Hero Zero. Hehehe. Ha, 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 ha. <laughs> To się stanie za miesiąc. To się stanie za miesiąc. To się za miesiąc stanie, jak 500 lajków dobije. 500 widzów mieć. Hu, hu. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Dzięki za 10 widzów. Jestem ciotą. Nara.